No i była jeszcze tu taka nauczycielka z Warszawy i ta nauczycielka po mleko do Ścigaliny, bo nigdzie nie mogła kupić mleka, nigdzie nie mogła. I, i tam mi powiedziała, niech pani tylko idzie do Morcinki, do Ścigaliny, do Morcinki, Marcinowa jest, ona ma trzy krowy, jak ona pani nie sprzeda mleka, no to już pani będzie bez mleka. No i przyszła ta pani, nauczycielka. A ona była z Warszawy rodaczka i była dobrą nauczycielką, ale ją zawiódł kawaler jej, dokąd była młoda, to ją wykorzystywał. Co zaszła w ciąży, to usunięcie, to usunięcie. Jak już potem co już nie było, wyrodziła, to już za staro, już mu nie pasowała i drugą i to.
Mhm.
I ona z tego żalu przyjechała tu na Piaskach w Orzegowie, miała jakąś rodzinę. Ale jak tu przyjechała, to to taka bieda. Te gliniąki tylko przecież były tam popostawiane.
A to ona uczyła tutaj w Orzegowie, czy, czy gdzie?
Nie, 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 ona już była poza szkołą.
Mhm.
Tam już zrezygnowała z tej Warszawy, z tej szkoły i uciekła, bo jej dokuczali ludzie, nawet uczniowie. I przyjechała tu do tego Orzegowa, odnalazła. Tam na Piaskach ta rodzina jakoś była. Ale ani kozy, ani krowy, ani nic, nic wcale. No i tak i doradzili, żeby do tej Ścigałowej Marcinowej przyszła po to mleko i przyszła babcia i dała zara tego mleka i dobrze. No to, ale mi pani będzie co dzień litr sprzedawać. Dobrze, będę sprzedawać. No i przychodziła tak i przyszedł miesiąc i ona przyszła z pieniędzmi, a babcia mówi tak: ja za pieniądze to pani nie sprzedawałam mleka. Ja dawałam w ofierze. To, to się nie nadaje. Bo ona jej opowiedziała swój też ten życiorys, to tamto. Babci jej się żal zrobiło i mówi, gdzie ja wezmę pieniądze? Tak ona się potem tak zżyła z babcią, że pranie prała, podłogi szorowała, w pole z babcią poszła, tak jak rodzono siostra.
Mhm.
Bardzo dobrze i było babci, i onej. Koniec końcem to już tam na te piaski nie chodziła spać, tylko co miała, to se przyniosła do babci, a babcia mieszkała tu, gdzie Ignacioczka. To jest plac rodowity mojego ojca.
Mhm.
Tu. Tu. No i ten drewniany domek, ty pamiętasz?
Nie.
Nie pamiętasz tego drewniaka, co tam po tamtej stronie był?
Nie bardzo.
Nie? No nie tak dawno przecież sprzątnięty był.
No i przychodziła i to i stała zaś tu i to i siedziała cały czas i ojca uczyła. Tato był bystry, pamięć to miał nieziemską, to prawda. I ona go uczyła po polsku, po rosyjsku i po niemiecku. Czytać, pisać i mówić. I on się nauczył. To była trzy lata, jak on skończył czternaście lat, tak on już pojedzie do Niemiec. Babcia płacze, ta pani nauczycielka prosi, nic nie, ja wam przyjdę, będę przysyłał co miesiąc i to. Przecież koń jest, tamten ma pięć murk. On niech obrabia sobie i niech obrabia tu i niech dba o konia, jak o swojego własnego. No dobrze. I uciekł, i uciekł ze Sinkowic tam do takiego włodarza, co on zabierał, to się nazywał taki włodarz. I on wiózł tych ludzi tam do Niemiec do roboty na lato. Przed Bożym Narodzeniem przyjeżdżali z powrotem. No i on całował, klękał, weźmie człowieku i weźmie, i weźmie, bo mnie się śni po nocach, ja mój, jestem w Niemcach, ja muszę być. Dobra, przyszedł do babci, porozmawiał i mówi, muszę go wziąć, bo by się coś źle stało, jak ja bym go nie wziął, to tu by się z nim coś źle stało. Ja go wezmę, to ten jego los się spełni. No i babcia wtedy tak i mówi, no to niech już jedzie. I popakowała mu wszystko po to i pojechał do Niemiec.